Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie podczas kolejnego dnia spędzanego w barierze, w naszym, słuchajcie, barierowym miasteczku i powiem wam, że tak na serio to ja mam tego dość i no kurde gościu, jestem dzisiaj sam zobaczcie, że jestem naprawdę jako jedyna osoba tutaj na serwerze i w barierze nie bez powodu, ponieważ dzisiaj postanowiłem, że sorry, no ale nie ma co tutaj siedzieć i po prostu będziemy zwiewać, a przynajmniej będziemy próbować stąd zwiewać, bo wymyśliłem, słuchajcie, pomysł, jak stąd uciec. Mam nadzieję, że oczywiście on wypali i dlatego jestem sam, ponieważ boję się, że gdybyśmy byli we trójkę jeszcze z agentem i serwisem tutaj, to ten ktoś, ten porywacz, który nas tutaj zamknął, no na serio mógłby nas obserwować, no bo wtedy wiadomo, że będzie młyn, będą dymy we trójkę i tak dalej, a tak w pojedynkę Macioch, tak wiadomo, se wbił, nie wiadomo po co. A wiecie, słuchajcie, jeszcze w czym był problem na początku, nie mieliśmy bloków, ale teraz mamy taki genialny wynalazek jak woda. Słuchajcie, wiaderko z wodą. Ja też wezmę sobie jakieś inne itemy, słuchajcie, co by mogło mi się przydać. To by mogło mi się przydać. Kilof też zawsze może się przydać. Deski, słuchajcie, jeszcze ich nie ogarnęliśmy. Trzymamy je na, wiecie, gorący jakiś tam, <laughs> nie wiem, no po prostu na wszelki wypadek. Bloki. Bloki, słuchajcie, też zawsze mogą się przydać, a w sumie to takie żelazo to, słuchajcie, możemy przepalić, bo mamy sporo nawet węgla, udało nam się pozbierać. No i co? I chyba lecimy, słuchajcie, no po prostu metoda jest banalna. Robisz coś takiego, że wylewasz sobie coś takiego, teraz robisz coś takiego, pyk, o kurde, słuchajcie, chyba będę musiał jakoś się tego nauczyć, no ale chyba tak to się robi, o kurde. Ej, no dobra, jakoś to działa, także mordeczki, zaraz to sobie ogarniemy, ale zanim zaczniemy, chciałbym wam przypomnieć o charytatywnym live'ie, który będę prowadził razem z Elviso z okazji 50 tysięcy subskrypcji na moim dodatkowym kanale. Kanał ten macie i w karcie w prawym górnym rogu ekranu i w opisie, tam na dole, Macioch Plus się oczywiście nazywa, no i tam mamy prawie 50 tysięcy subów, a na 50 będzie live charytatywny, gdzie będziemy zbierać na polskich lekarzy, także wbijajcie suby, nie dość, że będzie pomoc, nie dość, że będzie live, to jeszcze będzie Król Macioch na live, także zapraszam wszystkich, a my, słuchajcie, chyba sobie wejdziemy gdzieś, słuchajcie, tutaj, tak mi się wydaje, bo patrzcie, tutaj jest woda. Generalnie plan jest taki, żeby wbić się na samą górę, bo od góry pewnie tej bariery nie ma, słuchajcie, bo nie można stawiać klocków powyżej jakiegoś poziomu, no nie? Także wiecie co, ja po prostu chyba zacznę tutaj i mam nadzieję, że mi to jakoś będzie wychodziło bardziej lub mniej udanie, ale woda generalnie spada w sensie, no, że spada szybciej niż... O kurde, nie, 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 to musi być tak robione. O kurde, słuchajcie, widzicie? To nie jest takie proste, jak się wydaje. Dobra, Pixon, okej, powolutku, powolutku, słuchajcie. Wbijemy się tam na samą górę. Mógłbym to robić blokami, ale blokami to by chyba, słuchajcie, zajęło jeszcze więcej czasu. A teraz patrzcie, widzicie? Niby wolno, a jednak, słuchajcie, pójdzie to całkiem szybko. Ta bariera jest naprawdę przerażająca, ziomki. To nie jest takie hop siup, że... Wow, co tu się stało? Dlaczego tak się stało? Nie podoba mi się to. Dobra, wylewamy wodę. Ta bariera jest naprawdę taka stresująca. Serio, to się wydaje, że to jest takie... Gościu, tak naprawdę jest spoko. Ale patrzcie, <laughs> słuchajcie, jak my mamy mało drewna. To jest naprawdę wariactwo jakieś totalne.
Ja się muszę, słuchajcie, troszkę skupić na wylewaniu tej wody, ale wydaje mi się, że idzie mi całkiem nieźle, no bo patrzcie, cały czas jednak się wznosimy. O, widzicie, już chyba rytm dobry znalazłem, także jest dobrze. No i słuchajcie, to nie jest tak, że ja dezerteruję. Nie, to może trochę. Może. Słuchajcie, nie mówcie chłopakom. Jeżeli mi się uda wyjść, to ja im powiem. A jeżeli się nie uda, to lepiej, żeby też o tym nie wiedzieli, ponieważ, wiecie, słuchajcie, to jest mega ryzyko. Ten porywacz, który nas tutaj zamknął, wątpię, żeby on był, słuchajcie, zadowolony z tego, że Macioch ucieka. Co wy myślicie na ten temat? Wow, spadłem sobie. Dobra, słuchajcie, musimy teraz zrobić o tak. Pyk i pyk, dobra. Co tu się stało? Ej, ta woda się baguje czasami, ale jest okej. Patrzcie, jesteśmy już mega wysoko. Tak mi się wydaje. O kurde, słuchajcie, tak naprawdę jaka to jest kratka? Zobaczmy. 160. Okej, to nie jest źle, słuchajcie, to nie jest źle. Jeszcze troszkę nam co prawda zostało, ale spokojnie, słuchajcie. Jak dojdziemy tam na samą górę, to nie dość, że najprawdopodobniej, no mi się tak wydaje, że będziemy wolni, no bo ta bariera chyba nie może być sufitem, ej. To by nie miało sensu, to przecież mogłaby być niżej równie dobrze. Także ja myślę, że to będzie wyjście, którego po prostu chłopaki nie przewidzieli, a główka pracuje, nie? To jeszcze, słuchajcie, będziemy... Wow, nie! Ja spadam przecież teraz. O kurde, myślałem, że woda się zbagowała. To jeszcze będziemy mieli widok na całą tę wioskę i to będzie coś świetnego. Wydaje mi się, że powinienem mniej gadać, bo ja tutaj, słuchajcie, zaczynam coś głupie rzeczy gadać, a tutaj naprawdę nie jest tak kolorowo, jak się wydaje. Kurde, gościu. Halo, no ja muszę się tam dobudować, także szybko, szybko dawaj to, dobudować, no. LOL! I co to miało być? Czemu to się tak stało? Dobra, słuchajcie, jaka to jest kratka? 200, widzicie? To idzie naprawdę szybko, naprawdę sprawnie. Pyk, pyk, pyk. O, widzicie? Oj, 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 ale dobra, jakby to nie jest nic straconego, bo najważniejsze, że woda została wylana. Pyk, okej, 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 ostrożnie, bo słuchajcie, widzicie, my tutaj idziemy co kilka kratek, dlatego to idzie tak sprawnie. Jest dobrze, patrzcie, nawet idziemy ku słońcu, słuchajcie, słońce to jest taka nadzieja. <laughs> Słońce to jest taka nadzieja, a w ogóle to pamiętajcie, żeby oglądać ten odcinek do końca, bo dzisiaj właśnie uciekniemy, także mordy, będzie mi bardzo miło, no i subskrybujcie też ten kanał, bo jeżeli live'ik na dodatkowym kanale wam się spodoba, charytatywny, to może, słuchajcie, zrobimy też go tutaj, nawet byłoby bardzo fajnie. Jeżeli ten live'ik by się sprawdził, jeżeli byśmy, słuchajcie, dobrze się tam bawili i coś zebrali na polskich lekarzy, no to byłoby bardzo fajnie, będzie mi bardzo miło, więc wbijajcie na Maciocha Plusa, zostawiajcie subskrypcję tutaj, bo jesteśmy uwolnieni w barierze. Nie! To już jest sufit! To już jest sufit! Co? Jaka to jest kratka? 253, czyli to się zgadza. Nie, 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 słuchajcie, tak nie może być, poczekajcie, dobra, źle postawiłem to, okej, zrobię coś takiego, pyk, teraz mogę, wow, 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 spokojnie, spokojnie, teraz mogę tak to rozwalić. Czemu jestem w wodzie? Przecież nie jestem w wodzie. O kurde, o kurde, dobra, słuchajcie, to teraz szybko. Okej, żyjemy, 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 w porządku. Teraz tak, tylko ustawić jakiś blok tutaj, gitara, siema. O, zbierz tę wodę, zbierz tę wodę, dobra, żyjemy, żyjemy, jesteśmy, to jest naprawdę bariera na górze jest bariera. Jaki przypał, słuchajcie, jakie to są dymy. Ale słuchajcie, wała nas zrobił! Totalnie nas zrobił wała ten koleś. Ja byłem przekonany, że od góry no to nie da się, słuchajcie, ale... No jak widać się da, także słuchajcie, ja nie wiem, co my tutaj zrobimy.
Ej, co to jest? Ej, to jest chmura. To nie jest chmura. Ej, to było wcześniej? Poczekajcie, poczekajcie. Po pierwsze, sami zobaczcie, jak wygląda ta wioska. Jest naprawdę mała. W sensie, ja nie wiem, ile to jest kratek, nie wiem, z 50, nie no, więcej niż 50, ze 100 na 100, 200 na 200, nie no, tak, ze 100 na 100 powiedzmy. Ej, naprawdę wygląda to imponująco, ale jakbym ja se to budował, a jak se to by wybudował jakiś cheater z barierą, no to już tak nie wygląda, ale słuchajcie, tego nie było chyba kiedyś. Ja walę, jak ja mam tam się przedostać? Przecież ja nie mam bloków tyle, żeby tam się przedostać. O kurde. O kurde, gościu, dobra, spróbujmy się tam przedostać. Może tyle bloków mi się uda akurat po farci. Po farcie, o kurde, ale wiecie co, to w takim razie ja bym zbierał każdy blok. Każdy jeden bym zbierał. Musimy się tam w takim razie przedostać. Oczywiście, wiecie, zejście to jest proste, wystarczy wylać wodę, ale ej, to nie jest chmura, to prawda? Kurde, dobra, słuchajcie, musimy tam iść. Bo ja jestem mega ciekawy, co to jest. Mega dziwna sprawa. Nie wiem, czy to było wcześniej. To nie jest chmura, no bo chmury są na tej wysokości. Ja jestem dużo wyżej niż chmury, także nie udało się co prawda przebić. Kurde, słuchajcie, no serio, widzicie, nie da się wyjść. Po prostu to jest nierealne. Ale może przynajmniej tam coś znajdziemy ciekawego, bo ja nie wiem, czy to było wcześniej. Wydaje mi się, że nie. Przecież nie jesteśmy aż tak ślepi, żeby coś takiego przeoczyć. Chociaż z dołu, kto wie, słuchajcie, kigo tam wie. No, także słuchajcie, polećmy sobie tam na luzaku. Ej! To nie jest chmura! Tam są tabliczki, dobra. Dobra, fast attack. Fast attack robimy, słuchajcie, bomba fast attack. I lecimy, tylko że zabraknie mi bloków, prawda? O kurde, ja będę musiał w takim razie jeszcze kilka pozbierać, bo patrzcie, mam 4, 2, 1, blablabla i naprawdę mało. Dobra, to w takim razie musimy... Patrzcie, słuchajcie, ja mogę... <laughs> Nie mogę podskoczyć nawet. Paranoja jakaś. Dobra, chodźmy na początek, zbierzmy dosłownie kilka bloków, bo one też się, słuchajcie, przydadzą. O, tylko tak mega ostrożnie, bo ja jednak jak, słuchajcie, spadnę, no to mam śmierć praktycznie, także wiecie co, wylejmy sobie wodę, o. Wylejmy sobie wodę. Mam nadzieję, że na tej wysokości nie zamarznie. Ej, wiecie co, ja nie wiem, jak działają te wody. Na jedynych biomach zamarza woda na wysokości, na drugich nie. A jak widzicie, całkiem sprawnie mi idzie to zbieranie bloków, więc lepiej ostrożnie. Ej, serio, bo jakby nam zamarzła teraz woda. Uuu, to byłoby, gościu, szalone. <laughs> Ej, to byłoby przerażające, to byłoby straszne, bo wiadomo, teraz mamy wodę, brakuje nam tylko motyki, którą tak naprawdę możemy sobie zrobić. Będziemy mieli dzięki temu zboże. Nie spadł klocek jeden, kurde, gościu. Będziemy... I drugi, co tu się dzieje? Także możemy zrobić dzięki temu chlebki, dzięki temu możemy też kaktusy zrobić, bo mamy piasek oczywiście. Dobra, czy te 12 bloków starczy? Może, słuchajcie, starczyć. Bo nie no, nie starczy, ale wiecie, mam też wodę, mógłbym zawsze wylać wodę, także come on, come on, come on, come on, w takim razie, słuchajcie. Ej, woda się jakoś zbagowała, nie, ona tak po prostu wolno zlatuje. Dobrze, także zostało mi jeszcze 5 bloków, 4, 3, 2, 1, bu! Nie, nie, to nie wybucha, spokojnie, ale kurde, gościu, jeszcze kilka bloków, widzicie, bo dwa mi spadły. Powinno być tego więcej i w ogóle patrzcie, jakie mam mało jedzenia, to jest przerażające. Na tej barierze Mało jedzenia jest, oj, zdecydowanie. Co prawda codziennie coś tam, słuchajcie, jakieś jedzonko dostajemy, ale wiecie, to jest na trzech, na cały dzień. To jest naprawdę niewystarczająca ilość, no w sensie, no póki co żyjemy, ale dobrze powiedziane, póki co, słuchajcie. Ja patrzyłem teraz na tablicę, która jest tam, to małe czerwone, tam jest tablica i nie było żadnego zadania dla mnie, żadnego zadania nowego nie było, więc postanowiłem, że dobra, to jest najwyższa pora, żeby uciekać, ale generalnie to wszystko, słuchajcie, może się tam stać. No, chłopaki dostali ostatnio zadania i naprawdę jest dziko, jest dziko. Ja wykorzystałem moment, kiedy ich nie ma i kiedy po prostu jestem sam na serwerze, żeby ten koleś nie zczaił się. Bo wiadomo, no tak jak już mówiłem, jeżeli będziemy we trójkę, to lepiej mieć na nas oko, on tak sobie pewnie myśli, lepiej, wiecie, pewnie będą jakieś młyny, pewnie będą jakieś dymy, w ogóle no, szemrane interesy. A tak to sam Macioch, gościu, sam Macioch przecież nie ogarnia Minecrafta. Nie ogarnia Minecrafta. I kurde, gościu, naprawdę, że ja nie wziąłem więcej tych bloków. Ale dobra, spróbujmy się tam przebić. Jakkolwiek. O nie! Nie, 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 słuchajcie, dwa bardzo cenne bloki. Poproszę jeden i poproszę drugi. Dziękuję, 7 bloków, słuchajcie, jakbyśmy tam wylali wodę, to może nam się uda doskoczyć do tego miejsca, bo tam jest naprawdę, słuchajcie, mega blisko. Coś tam jest napisane. Zakaz wejścia bez pozwolenia. Lol, a tutaj też była tabliczka. Zobaczmy, słuchajcie, co to jest. Zakaz wejścia bez... LOL! Ej, to jest naprawdę jakieś pomieszczenie tego typa w takim razie. Ej, dobra, słuchajcie, ja zbiorę już stąd bloki, no nie będę was tam się tam wracał z wami tylko po to, żeby oczywiście bloki zrobić, także Pixon, okej, okej. Myślę, że tyle nam, słuchajcie, starczy już, bo mamy 5 bloków. Dobra, teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Słuchajcie, no gdybym wiedział, że my będziemy takie wędrówki robić, to obiecuję, przysięgam, wziąłbym więcej bloków. Ale ja myślałem, że po prostu biorę bloki, tak naprawdę mi się w ogóle nie przydadzą. Myślałem, że uciekniemy. I to by było coś, słuchajcie, a my tutaj okazuje się, że nie, nie, my nie uciekamy. My mamy, słuchajcie, misję jakąś do wykonania, chyba odkryliśmy jego bazę. Ej, tak naprawdę może, słuchajcie, ja nie wiem, czy ja tam w ogóle wejdę, bo jest napisane, że zakaz wchodzenia. Dobra, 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 mam 8 bloków, powinno mi chyba teraz starczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i no co, no dobra, słuchajcie, myślę, że tutaj już jest ok, bo mogę sobie normalnie wylać wodę, już mi się nic nie stanie. Tylko czy ja, słuchajcie, chcę tam wejść w takim razie? Zobaczmy, czy mogę coś... Kurde, nic nie zobaczę, no nie, no bo jest ta bariera głupia. No słuchajcie, nie mogę podskoczyć, bo to nie ma dachu chyba. Nie ma dachu, a słuchajcie, jakbym wziął wodę, patrzcie, zrobił... O, coś takiego. Dobra, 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 wbijamy się tam teraz, Pixon. Nie, no i nic nie zobaczę. Ja walę, o kurde, to słuchajcie, nie jest w takim razie kolorowo. Ej, jest przypał! Przecież ja teraz nie wrócę tam, na ten cobblestone. O dobra, to w takim razie... W takim razie mogę zejść, słuchajcie. Nie, nie, ja się, słuchajcie, tutaj wbijam. Nie ma opcji, słuchajcie, ja będę to kopał i ja się tutaj wbiję. Wiem, że zużywam dużo kilofa w dzisiejszym odcinku, ale nie sądziłem, że to tak będzie wyglądać. Ja, słuchajcie, muszę tam wejść. Jak już to odkryliśmy, mimo tego zakazu wejścia, no wolę, słuchajcie, wolę, wolę, wolę. O kurde, tu są...
Skrzynię. Wow, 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 poczekajcie, poczekajcie, dobra, dobra. Co? Okej, powietrze, ej, rzeczywiście, słuchajcie, to jakoś dziwnie działa. Potrzebuję... No czemu nie miałem powietrza teraz? Teraz, okej, okej, halo. Teraz mi się dopiero ogarnia powietrze, dobrze, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, czy ja mogę teraz tam iść rozwalić drugi klocek? Bardzo byłoby mi miło, także szybko to rozwalajmy. Bo tutaj są jakieś dwie skrzynie tajne. To jest jakaś jego tajna baza, czy co? Szczerze mówiąc, nie wiem. Nie wygląda to na tajną bazę. Ej, mordy, napiszcie, co wy sądzicie o tym. Dobra, jestem, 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 jestem. Zgarnę sobie tę wodę. Teraz tak, kurde gości, czy ja powinien... Ja to naprawię. Ej, szkielet! Ja będę musiał całe to rozwalić. Ej, słuchajcie, to musi być całe rozwalone, żeby oczywiście nikt się nie dowiedział. Dobra, zjedzmy to jeszcze i zobaczmy, słuchajcie, co mamy, od której skrzyni zaczynamy. Bo to nie są trap chesty, to jest w ogóle dziwne, to miało imitować chmurę. Ja myślałem, że to jest chmura na początku, albo w ogóle to przeoczyłem. Dobra, lewo, prawo, N, D, L, K, F, K, U, pyk. Dobra, najpierw sprawdzamy te 3, 2, 1, go. Jedzonko, tak. No i gitara siema, no i ja to rozumiem. <laughs> Ej, nie, serio, jakby to jest w porządku, jedzonko się zawsze przydaje, ja to oczywiście odłożę też dla chłopaków potem, ale tak, dostaliśmy steka, to jest do przepalenia, dostaliśmy to i spoko, tylko pytanie, czy to jest dla nas? Nie wiem, ale może słuchajcie, tutaj coś będzie, także tego się akurat boję. Może też będzie jedzonko w sumie. 3, 2, 1 i lecimy, go! Okej, tego się nie spodziewałem akurat. Book and Quill. Ej, bo ja jeżeli już jakieś wiadomości były, to zawsze były na tabliczkach, ale to zawsze. Book and Quilla nigdy nie było, więc dobra, po prostu to przeczytajmy. Bardzo ciekawe, czy kiedyś znajdziecie to miejsce, haha. Aha, czyli to... Okej, czyli to musiało już być. Jeśli to czytacie, to znaczy, że... No tak, no raczej, że znaleźliśmy, jeżeli to czytamy. Znaczy to również, że weszliście tu mimo zakazu wejścia. A, o kurde, rzeczywiście, ale zaznajcie mojej łaski. Ej, to jest ewidentnie pisane do nas, a nie tylko do mnie. Czyli to jest po prostu, słuchajcie, wiadomość, nic wam nie zrobię teraz. O kurde. O kurde, czyli to jest ewidentnie, słuchajcie, jakaś baza, tak to nazwijmy, kryjówka zrobiona wcześniej i ona nie jest skierowana do mnie, bo ewidentnie jest, słuchajcie, wszystko napisane, że weszliście, nie zrobię wam, wiecie, o co chodzi, także w sumie jakby nic chyba tutaj ciekawego nie ma, chyba że może na kolejnej... Ej, to coś było! Na kolejnej stronie. Znajdźcie X! I co ja mam teraz zrobić niby? Ej, tak serio, gościu, ja się pytam. O co kurde chodzi? I przecież tutaj nie ma żadnego Xa. Wow, ile tu jest mobów nagle! Słuchajcie, ja to oczywiście będę musiał wszystko zniszczyć, ale nie na odcinku, bo, no bo to by było słabe na odcinku, ale walić te moby. Słuchajcie, jest wiadomość od typa, że nam nic nie zrobi, to jest dobre, od tego porywacza, ale jest znajdźcie X, to było ukryte. Wow, dobra, to teraz...
O co może chodzić X? Znajdźcie X, słuchajcie, nie wiem, czy chodzi o... Nie mam pojęcia, o co chodzi, no pomóżcie mi, ziomki, to jest wszystko tak, tak straszne, słuchajcie. Tutaj patrzę. Może chodzi o jakąś strukturę, która wygląda jak X, ale patrzcie, no tutaj ewidentnie nic takiego nie ma. Jest tylko kwarc, płomienie, jakaś tam lawa, magma, ale byśmy już Xa znaleźli, słuchajcie. Tak naprawdę, się wydaje. Ej, tu jest... To wygląda jak X nawet. Tylko czy to tak już było? Słuchajcie, nie wiem, zejdźmy tam w takim razie. Zejdźmy tam, ja słuchajcie, naprawię to, żeby nie było. Wiecie co, ja zostawiam tę książeczkę, mnie to nie interesuje, to sobie później rozwalę, a to słuchajcie, jak to było? O kurde, gości, jak to było? Chyba teraz tak tego nie naprawię, bo to było w jakiś inny sposób. No dobra, to po prostu zrobię pyk i pyk, elo! Coś takiego chyba. A teraz tak, zabieram wodę i spadamy sobie na dół w takim razie. Okej, myślę, że tutaj nic mi się nie stanie, jak se spadnę. Wow! Dogoniliśmy nawet poprzednią wodę. To jest szaleństwo totalne. Jest dobrze, słuchajcie, są dymy, są młyny w tym odcinku. Obsydian tu zrobiłem, o kurde. O kurde, dobra, dobra, nieważne, słuchajcie. Idźmy tam do tego... Co tutaj jest? Idźmy tam, słuchajcie, może tam coś znajdziemy. Ja nie wiem, czy to jest X, ale w sumie mówiąc, tak to wygląda. W sumie mówiąc, tak się nie mówi. Po prostu tak to wygląda. No słuchajcie, jest X, tylko czy to tak wyglądało, czy to już było, czy to dopiero teraz zostało zbudowane? Nie mam pojęcia. No i jakby nic tutaj nie ma, tak naprawdę. Halo, no znalazłem... Panie porywaczu, znalazłem X i co mam teraz zrobić? Wiecie, cały czas jestem sam na serwerze. Wow! Zombiak mnie atakuje. Dobra, słuchajcie, załatwimy go. Będziemy mieli, mam nadzieję, mięsko zombiaka. Pykson. Kurde, dobre, dobre, jest mięsko. Wiadomo, że to się przyda, słuchajcie, do jedzenia na ciężkie chwile. Czy ja powinienem to w takim razie rozkopać? Nie wiem, słuchajcie, może ja to rozkopię w takim razie. Kurde. Ej, serio, to jest dziwne. Bo znalazłem Xa, ale nic tutaj nie ma chyba. Nie wiem, może tutaj, może pod... LOL, serio, jest skrzynia! Może tutaj też coś będzie. O kurde, gościu! Ej, naprawdę jest skrzynia. Dobra, słuchajcie, to w takim razie ja odłożę tę magmę całą. Ona mi nie jest potrzebna do niczego. To też, słuchajcie, se zostawię. LOL, znaleźliśmy skrzynię. Ej, kozacko! To w takim razie, słuchajcie, przez totalny przypadek, przez totalnego farta udało nam się znaleźć tą tajną bazę, której widzicie nawet teraz nie widać. I nawet teraz nie widać, ona jest tak ukryta. Co prawda widać mój ten mostek, no ale to dlatego, bo on nie jest za chmurami. I znaleźliśmy tajną jakąś wiadomość. Ej, dobra, słuchajcie, co tutaj jest? Łuk. Nie wiem do końca, jak na to zareagować, powiem wam szczerze, bo niby łuk fajnie, nie mamy w ogóle łuku, ja to, słuchajcie, zakopię, żeby nikt niby o tym nie wiedział. Może, słuchajcie, to jeszcze jakoś ogarnę, bo to wygląda podejrzanie. To wygląda podejrzanie dziwnie. Mamy łuk z 4 strzałami. O kurde, gościu. I teraz tak, czy to jest dobrze, czy to jest źle? Nie mam, szczerze mówiąc, pojęcia bladego. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery, dobra. Teraz uzupełnię to, pyk. No dobra, i to już wygląda dziwnie, ale jakoś lepiej. To wygląda jak jakaś, słuchajcie, szubienica. Nieważne, nieważne, nieważne. Mamy łuk z 4 strzałami.
No i niby fajnie, bo nie mieliśmy łuku, może on się przyda do jakichś zadań, może on się przyda do craftingu, nie wiem, dispensera na przykład, bo mamy kobla, mamy też redstone'a, tak mi się wydaje, że mamy redstone'a, zobaczmy, czy my mieliśmy redstone'a, czy nie. Tak, mamy, także może to się przyda, ale strzały 4, słuchajcie, no praktycznie czynią ten łuk bezużytecznym. Ja odkładam tutaj jedzonko dla chłopaków, żeby oni też mieli. Zrobię, żeby to się przepalało, bo to się wiadomo przyda. Żelazo też odłożę, mamy już 10 żelaza, jest naprawdę okej. No i teraz gościu lipa, nie wiem do końca co z tym zrobić, także wydaje mi się, słuchajcie, że muszę po prostu chłopakom powiedzieć, co się tutaj stało, bo tak naprawdę nie stało się nic złego, o czym miałbym im nie powiedzieć. Ej, patrzcie, to widać. Czy my jesteśmy naprawdę tak ślepi, że po prostu nie patrzyliśmy? Czy my pomyśleliśmy, że to jest chmura, czy może tego nie było? To już słuchajcie, wy napiszcie. Pamiętajcie o tym, że będzie charytatywny live'ik na dodatkowym kanale Macioch Plus, który macie w opisie i w prawym górnym rogu ekranu. Tam wbijamy 50 tysięcy subów i robimy charytatywny live na polskich lekarzy. Jeżeli fajnie to się przyjmie, jeżeli wam się spodoba, to zrobimy też live'a na tym kanale, więc subskrybujcie tamten kanał i ten. Dziękuję wam bardzo za oglądanie do końca, do następnego i yo!